Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, na którym lecimy sobie z nowiutkimi skrzyneczkami na stronce cukierek albo psikus. Mam nadzieję, że skrzynie będą tutaj nie robiły mi żadnych psikusów, że będą zajebiście sypały, ponieważ troszeczkę one kosztują. Nie ukrywajmy, oglądajcie oczywiście do samego końca, ponieważ pojawi się dla Was również hasło konkursowe, żebyście mogli zgarnąć skina totalnie za darmo. Zostawcie suba z dzwonem, lajka, no i wbijajcie koniecznie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam będą wrzucone wyniki na skiny z poprzednich odcineczków. Także jeżeli wpłacacie, mam dla Was przygotowane aż 6 konkursików z minimalną wpłatą 8,40. Macie szansę zgarnąć emeczkę, Shadow Daggery oraz rękawice, a przy minimalnej wpłacie 15 zł czekają na Was dwie kostki o wartości 1200 oraz 1500 zł. Także pamiętajcie, że czeka również na Was Talon Knife o wartości 2000 zł. Przy minimalnej wpłacie minimum 30 zł może być Wasz. I jeszcze gratuluję widzowi James, który wczoraj sobie zgarnął właśnie Uspika Print Streama, wpłacając minimum 8,40. Za Was również trzymam mocno kciuki. Pamiętajcie, że jak skina wygracie, to od razu go dostaniecie w formie prezentu przy wpłacie. No i wszystkie wpłaty realizujecie tutaj z kodzikiem Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam dodatkowe 10% do każdego depozytu. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a my lecimy testować nowe skrzyneczki halloweenowe. No dobra, więc zabieramy się za naszą pierwszą skrzyneczkę, która kosztuje 42 zł. Co ma w sobie? No oczywiście MP9 Wild Lily za ile? 20 tysięcy? Za 21 tysięcy, także dosyć, dosyć sporo. Na Jesterku, tak z ciekawości sprawdziłam, to te skrzynki też trochę swoje kosztują. Ale mamy również M9, Doppler Face, Bajonecika, także no przepiękny, przepiękny skin. Oczywiście jest AWP, Hyper Beast, no i tak dalej, i tak dalej. Także spróbujemy sobie od razu te skrzyneczki na batelkach, ale póki co chcę wiedzieć, co jest w środku, żeby nie brać kota w worku. Także lecimy sobie z Voodoo Case za 105 zł. No i tutaj widzę już takie solidne dropy, właśnie zaczynając od AWP Wildfire po emeczkę Golden Coil, Gut Knife, Curry Knife, rękawice jedne, drugie, trzecie. No i oczywiście tutaj perełka wśród wszystkich, czyli Butterfly, Gamma Doppler, Face trójeczka i w stanie Factory New 26 tysięcy. Troszeczkę lepiej niż w poprzedniej, ale też skrzyneczka troszeczkę więcej kosztuje. Lecimy sobie z ostatnią skrzynką. Mam nadzieję, że będzie nam dane ją dzisiaj przetestować, ponieważ kosztuje 300 zł niecałe. No ale jak widzimy, tutaj już mamy no solidne dropy. Emeczkę Vaporwave, mamy kałaszka, mamy Shadow Daggery, Doppler Ruby. Jezu, one ślicznie wyglądają. Mamy również Bajonecika Doppler Ruby. No i oczywiście emeczka, AWK Fade, Karambicik oraz Motylek Tiger Tooth. Także przepiękne, przepiękne skiny. Oczywiście w Jesterku nie jest tak źle w stosunku do poprzednich skrzyneczek. Tam 1000 zł tylko wychodzi drożej, raczej tylko w sumie aż. No ale dobra, lecimy sobie kleić pierwszą batelkę. No i na początku myślę, jak tutaj to rozegrać. I na początku chciałabym po prostu wziąć sobie na rozgrzewkę najtańszą skrzynkę w trybie normalnym. 5 sztuk bym sobie tutaj poleciała na 3 osoby.
Standardowy. Zacznę od trybu standardowego, chociaż ostatnio jak zaczynam w trybie standardowym, to mi totalnie nie oddaje. No, seria porażek to jest u mnie ostatnio no, nieunikniona. Ale dodajemy sobie dwa bociki i mam nadzieję, że już ta pierwsza skrzynka tutaj bardzo solidnie nam coś dropnie. Mam taką nadzieję. Ok, pierwsza jest nasza, 6 zł profitu ze skrzynki. Z drugiej skrzynki totalnie nic ciekawego tutaj nie wypadło, jest spory minus. Trzecia skrzyneczka, znowu digielek wpadł. Ok, mamy jeszcze auga za 127 zł. Nieźle, mamy emeczkę Black Lotus, jakiś fajny stan, no minimal wear, no dobra, w StatTraku Factory New by się przydała, no ale nie narzekam w sumie, bo batelkę wygrywamy, mamy proficik z tej batelki, to jest najważniejsze, także dobra passa może mi się zaczęła. Może to będzie dzisiejszy cukierek, a nie psikus. Także lecimy sobie dalej z kolejną skrzyneczką, która była za 105 zł, czyli Voodoo Case. No i też ją sobie tutaj, no nie szalejmy aż tak, trzeba się troszeczkę rozkręcić. Także myślę, że może zaraz do niej wrócimy. A teraz zostałabym po prostu przy tej skrzynce, dała ją do 200 zł i na buście bym sobie ją rzuciła do 500 zł, czyli 3 skrzyneczki na buście. No i tak myślę, że kurczę, chociaż może tutaj odpuszczę. Jest, dobra, niech już będzie tak, nie będę tutaj mieszać jak diabeł Wisłą. I tutaj słuchajcie, pójdziemy sobie w batelkę 2 na 2. Mam nadzieję, że odda, ponieważ zostaję przy trybie standardowym. Teraz jakbym poszła w batelkę sama, każdy na każdego w trybie standardowym, to jednak gdzieś tam byłoby, że mogę już nie wygrać 2 razy standardowych pod rząd, chociaż jak przegrywałam 3 razy underdogi pod rząd, to było zajebiście. No ale mamy u siebie w teamie Emilkę, która jak dobrze każdy wie, ona to jest mistrzyni na CSGO Skinsie, ona rozpierdoli wam każdą batelkę, każdą. Gracie przeciwko niej, ona wszystko zawsze zgarnia, no dobra, zawsze, prawie zawsze. Ale jak już jest z nami w teamie, albo jest to tryb shared, ona nic nie sypie. Mam nadzieję, że nie tym razem, że tym razem no jednak coś tam do niej również powpada, bo póki co mamy najwięcej z tych wszystkich, a jesteśmy na skrzyniach w trybie normalnym i wchodzimy sobie skrzynki w trybie boost, które kosztują 84 zł. Mamy ponownie emeczkę, niestety, okej, minimal wear w StatTraku, ale hola, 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 tutaj za 400 Galilek wleciał, a nie to autokampa. O kurwa. Tu jest stuwa różnicy, stuwa różnicy. No, Emilka tutaj miała najmniej ze wszystkich, także no tak jak mówiłam, gracie przeciwko niej, ma najwięcej. Gracie razem z nią w teamie, ma najmniej. Typowo standardzik. Szczerze, jestem tutaj załamana troszeczkę, ale skrzynia w trybie boost bardzo fajnie tutaj oddała, nie narzekam na nią. No tutaj ta autokampa, no konkrecik, konkrecik. Zapomniałam w ogóle, że taka broń istnieje w CS-ie, bo raczej nikt nią nie grywa. Raczej. No dobra, lecimy sobie teraz. Kurczę, no przydałoby się to odkuć. Wiecie co? Ja bym tutaj została jeszcze w trybie boost.
Okej, niech będzie tak, niech będzie tak, do 500 zł, do 500 zł. I tutaj będzie ostateczny pojedynek. Lecę w tryb underdog na 3 osoby i modlę się tylko o to, żebyśmy mieli jak najmniej, naprawdę. To musi siąść, to musi siąść. Jak ta batelka siądzie w underdogu, to następną lecimy w Voodoo Case'a. Musimy też stąd wyciągnąć proficik. Michael, Rosso, chłopaki, weźcie się w garść, dropnijcie, że coś, poratujcie mnie, bo no tutaj poniedziałeczek nie może się tak skończyć felernie, bo to jest dopiero początek tygodnia, jak już początek tygodnia nie wyjdzie, no to już później leci już po bandzie, no nie? Wtedy już standardzik po bandzie leci, że nigdy nic nie wychodzi, ale tutaj widzę, że skrzynia w trybie boost bardzo fajnie się odpaliła. Spoko skiny tutaj sypie, widzę, że tu będzie większy proficik, ponieważ jest to gra każdy na każdego. No i tutaj, kurczę, no już mi się Micha cieszy, no bo to jest 300 różnicy, tu nie jest w stanie już nic przebić, tak jak sądziłam, no chyba nie mogę grać 2 na 2. Tutaj piękna wygrana, piękna, nie spodziewałam się takiej wygrany, także elegancko możemy sobie lecieć w końcu na Voodoo Case'a za stóweczkę i wiecie co, ja bym tutaj sobie poleciała do 500 zł, 5 skrzynek i do tego na buście od razu może tak wdupcyć z grubej rury. Wlecimy do tysiączka, czyli dwie skrzynki na buście. 3 osoby? Albo 2 na 2? Dobra, idę 2 na 2 w underdoga. Zobaczymy. Chociaż mogłam standardowy dać. O cholerka. Chyba zdupcyłam sprawę. Tak, chyba... Nie, no dobra. Załóżmy, że wszystko dzieje się po coś, także załóżmy, że tak miało to być. Mamy tym razem Isamu w teamie. Błagam cię, chłopie, nie drop nic, bo to jest underdog, czyli musimy mieć jak najmniej. No i tutaj liczę na to, że te skrzynki już pokażą konkrecik, bo poprzednie skrzynki za 42 zł bardzo fajnie się wykazały, sami musicie to przyznać, że mi naprawdę bardzo się podobały. No ale zobaczymy, jak ta droższa skrzynka tutaj będzie sypać. No póki co niestety Isamu tutaj coś dropi, co mnie bardzo, bardzo martwi, bo przewaga jest niewielka. Zaraz wchodzimy sobie na dwie skrzynki na buście, które kosztują 210 zł i z nich na pewno już coś wypadnie. Mam nadzieję, że na konto moich przeciwników tutaj Good Knife prawie wleciał, na szczęście nie wleciał. 700 różnicy, okej. Dobra, mamy batelkę. Nie spodziewałam się tego. Ile z tego w ogóle wyciągnęliśmy? Okej, jesteśmy na plus. No, jesteśmy łącznie dzisiaj prawie 2 koła na plus, także bardzo mnie to cieszy. No i to jest pora, żeby sobie pójść na najdroższą skrzyneczkę w dzisiejszym zestawieniu. Pójdziemy ją sobie w trybie normalnym. 3 sztuki. I do tego dorzuciłabym jeszcze Voodoo Case'a na buście 3 razy. I jak wygramy tą batelkę, idę ją w tryb standardowy specjalnie. Tak jak zaczynałam, tak może kończę. Ale tak, plan jest na to, że tutaj lecą zajebiste itemy. Zgarniamy batelkę i lecimy sobie na boosta z tą najdroższą skrzynką. Okej, mamy Emily i Sucza. Także nie zapowiada się to jakoś zajebiście. Mam nadzieję, że Deagle za 1000 zł ze skrzynki już poleciał pierwszy. Druga skrzynka totalnie nic ciekawego tutaj nam nie oddała, ale ostatnia skrzynka to jest ostatnia nadzieja moja. Mamy emeczkę jakąś obśrupaną za 400. No dobra, przewaga jest niewielka. Mam nadzieję, że ta skrzynka mnie tutaj troszeczkę odkuje, że Gut Knife chociaż poleci za 700, 800, żeby wygrać tą batelkę chociaż. Mamy AWP Wildfire, proszę lepszy stan. Nie. 400 różnicy. Ja pierdolę. 5 koła z batelki. Nie, dobra, ja szczerze nie mam pytań, co ta skrzynka tutaj rozdała. Pierwsza i druga. Muszę zobaczyć, okej. Czyli ta skrzynka zajebiście oddała w trybie normalnym, no i oczywiście Voodoo Case w trybie boost też zajebiście oddał. Zarobiliśmy sporo, ale straciliśmy też sporo. Może mniej, ale no tu musi wlecieć ostatnia batelka. Ja muszę to odkuć i idę w tryb standardowy i tutaj polecimy sobie tak. Trzy skrzynki takie. Polecimy sobie trzy skrzynki takie, nie mogę się aż wysłowić. I do tego poleciałabym jedną taką. Tak? Lecimy. To będzie gruba batelka. Zostańcie do samego końca, bo ja sama nie wierzę w to, co robię, ale po prostu tutaj tryb standardowy musi siąść, musi siąść. Przed nim miałam najmniej, nic mi nie sypało. To teraz musi oddać, a wy widzowie, jeżeli chcecie zgarnąć skina o tej wartości, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu możecie mi po prostu napisać, o, czy wasza rodzina świętuje Halloween, czyli ten 31, gdzie się chodzi po domach, coś tam, coś tam puka i czy przyjmują dzieci, dają cukierki i tak dalej, czy po prostu poganiają. Ja świętowałam sama, chodziłam za dzieciaka, bardzo mnie to jarało. Mamy Gut Knife'ika z tej skrzyneczki elegancko, elegancko, żeby tylko tutaj tej przewagi nie stracić. Mamy Neonor, oj, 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 oj. Wildfire tutaj niestety wleciał. Trzecia skrzynka, Voodoo Case na buście, rękawice poleciały dla bota Adriana. 200 różnicy, a to jest najmocniejsza skrzynka za 600. Ja pierdolę, ale gówno poleciało. Ale wygraliśmy batelkę, dobra. Odkuliśmy, jestem mega, mega zadowolona. Kurwa, 4300? Dobra, lecimy, lecimy z tym. Tak, więc sentencję macie, dwa koła, Jester, kurczę, czy ja chcę ryzykować? To nie ryzykuję, szampana nie piję, White Lily, White Lily, proszę. Kurwa. I na tym bym zakończyła odcinek. Tak blisko, a tak daleko. I znowu odkuliśmy, znowu straciliśmy. No ale tak to niestety bywa. Mi się te skrzynki bardzo podobały. Nie wyszło na ostatnim Jesterku tak jak chciałam, ale no trzeba się z tym pogodzić. Także trzymajcie się, udanego wieczorku wam życzę i siemanko!